Hej, a dzisiaj trochę filozoficznie. A jednak, a jednak jest w nas ciut słodyczy i odrobina przepyszności, trochę dobroci, garść miłości i wiele, wiele cudowności. Jest w nas szaleństwo zakochania i radość piękna, gdy młodości soki wędrują z krwiobiegiem, by serca karmić do sytości, spojrzeniem długim, serdecznością, dotykiem ciepłym, delikatnym i wyszeptanym czułym słowem, na które każdy jest podatny. Jest w nas zaduma nad dobrym życiem, nad einsteinowską też względnością, nad szybkim, cichym przemijaniem i duszy w nieba raj wzbijaniem. Ceńmy więc siebie i szanujmy, bo wiele dobra w sercach naszych i kochać siebie się nie bójmy. Przed nami dni przeżycia warte.